Trochę ochłonęliśmy, to chcę wam pokazać te shorty. Ten, ten, czekaj, ja, ja wam chcę pokazać ten odcinek, który ja widziałem. Gdy on chce jej uwagi, nie, zakupy A S M R twórców, nie, to było o TikToku. Że nie wiem w ogóle dlaczego, nie, taki film powstał. Klaudia Bieszcz, TikTok. Że nie wiem, kto to ogląda, nie? Tik, TikTok. Patrzcie na to. Kto to ogląda? O!
Jem sobie tiktaka. O, przytulnie tu. Witam w jamie ustnej. Powiedz, jak się nazywasz. Jest. Jem sobie tiktaka. O, przytulnie tu. Witam w jamie ustnej. Powiedz, jak się nazywasz. Jestem Tiktak. Świetnie. Nie rozgaszczaj się, zaraz spływasz. Ale jak to? Standardowa procedura. To jest tylko poczekalnia. Następnie zjeżdżasz przełykiem do żołądkowego basenu. O, brzmi super! Kocham akwaparki, a później też jest pewnie ekstra, prawda? Hmm, no niekoniecznie. Później może być nawet przesrane. Co? Ale jak to? Dowiesz się wszystkiego w swoim czasie, a tymczasem oddaj mi kawałek siebie. Po co? Jestem zobligowana umieścić cząstkę ciebie między zębami jako przyszłą próchnicę, ale tym bym się na twoim miejscu nie przejmowała. To weź mojego buta. Pa! Jem sobie tiktaka.
Czajcie, że to ma sto osiemdziesiąt tysięcy lajków? <laughs> Jak? Jak?
I got a big fat ass.
sto osiemdziesiąt tysięcy lajków. To jest, powinno być takie coś nielegalne. Jezus, Przenajświętszy.